Siema, po, dzisiaj wam pokażę, jak zrobić totem taki. Na, na przykład taki, to jest przykład. Więc wchodzicie w stronkę skin m c kropka net. Czekajcie, pokażę wam, tylko zastopuję. m c kropka net, jak macie coś takiego, to krzyżykiem macie tu totems. Totems. Wpisujecie tu na przykład sagi kropka p l sagi kropka p l, klikacie generate. Tu sejwuję, tak robię. Wpisujecie agi kropka p l, ale też możecie innej, generate, klikacie, no i macie Sagiego. Kliknacie download, wyjmujecie to, no albo nie, tam, tu też, czekajcie, tu też wybieracie, na jakiej wersji gram, gracie. Ja gram na jeden dziewiętnaście, czyli patrzcie, wchodzimy to, bro, bro, tu, a znowu ja pierdzielę. Poczekajcie, nowa klawiatura. Teraz klikacie E S C, potem ustawienia, paczki zasobów, klikacie tak, przeciągacie tu i tu macie coś takiego, więc tu przeciągacie, no i macie totem. Cieszę się, że, że, że pomogłem, jak ktoś by chciał mieć taki totem, więc pa.